O jedno prosiłem Pana, o to zabiegam, abym mógł mieszkać w domu Pana przez wszystkie dni życia mego, by oglądać piękno Pana i by odwiedzać świątynię Jego. Psalm 27, 4 werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do ciebie: Oddawaj mi cześć w pięknie świętości. Całe prawdziwe piękno świata odzwierciedla część tego, kim jestem. Kształtuję cię na mój sposób. Jestem boskim artystą, który upiększa twoje wnętrze. Moim głównym zadaniem jest uprzątnięcie nieporządku i zanieczyszczeń, tak aby mój duch mógł wziąć cię całego w posiadanie. Współdziałaj ze mną w tej pracy, okazując swoją gotowość do rezygnacji ze wszystkiego, co postanowię ci odebrać. Wiem, czego potrzebujesz i obiecałem, że hojnie cię tym obdaruję. Nie możesz opierać swojego poczucia bezpieczeństwa na dobrach materialnych ani na pomyślnym przebiegu zdarzeń. Uczę cię polegać wyłącznie na mnie i znajdować spełnienie w mojej obecności. Aby osiągnąć ten stan, musisz zadowalać się zarówno tym, co duże, jak i tym, co małe, traktując i jedno, i drugie jako przejaw mojej woli. Przestajesz zagarniać i kontrolować, a uczysz się otwierać zaciśnięte dłonie i przyjmować. Zachowuj tę otwartą postawę przez okazywanie mi zaufania w każdej sytuacji.